Siemanko wszystkim, tu Polski Bociek i zapraszam was do mojego odcinka z World of Tanks. Dzisiaj pojeździmy oto Togiem dwa. Dobra, no to mam mało czasu, więc od razu bitwa. W następnym odcinku pokażę wam te statystyki, na co zbiera. A nie, Marko, te to się kupi za złoto, to nie da się zbierać. Taki złupek. Dobra, Laka Villas. Uuu, a ty. Mu, dobre, jestem drugi. Super. Ale K W jest nie dobrze, to niestety. To jest najgorsze. No, głupie. Nadgupimy. O, Fuflinka wyszedłem, jest to. Dałem tego. O, co oni mają? K W jeden, K W... Mm, Dobrze, dobrze. O, K W is... I to dwa na K W S, K W S. No dobra, dobra, damy radę może. Ale musimy się załadować. Dawaj, dawaj, dawaj. Przepraszam was za y, głupiego neta, ale takie sprawy. Dobra, dawajcie mi to. Ale lagi, widzicie. O, ja tam pojedziemy. O, to ten, ten. To sobie jedziemy, tylko trzeba uważać na K W S-y, żeby nie zniszczyć łatwo. Ale hardcore, widzicie to? Zaraz po nim. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. O, zdziwił się. I wraca, ale... Jaha, widzicie to na mapce? Kurde, nie mogę powiem. Wypierdolę. No i fajnie. My sobie tu jedziemy spokojnie. Mm-hmm. Sobie tu jedziemy, żeby ich załatwić. O, wygrywamy, fajnie. Gdzie ja strzelam? O, co to? M cztery. Będzie trochę niedobrze. Od razu shifta wezmę. Kurde, mam strzelić mojego sojusznika, więc więc lepiej tu pojadę. Aha, do tego już jesteśmy. Boją się ich. Patrzcie, K W jeden, wstydził się. C T. K W. To nie jest K. Się boją tych czołów, to ja nie wiem. Dobra, sprawdźmy. Ten...
No, teraz można jechać spokojnie. Można jechać. Co to jest? O, mix. O! Źle go oceniłem. Jednak dobry jest. Ale zaraz go tutaj kawu jeden go załatwił. Kurde. Na zasięgu oni mają. To nie fair. Żadnego strzału nie wydałem. To daleko. Dobra. No, uwaga na P Z czwóreczka. Ty. Czki jeszcze nie widziałem. Dobra, to trzeba się pilnować. O ty. Balans. O, kupca. Straciłeś. Się boisz mnie? Dobrze! O kurde, dobrze, jedziemy. Kupca naszej bazy! Kurde, od tyłu nas biorą. Tylko ja był. Kar.
Jedna z gąsienic uszkodzona.
Chodź tutaj, chodź tutaj.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No szans. Nie miałem szans. To były za małe szanse, widzieliście? Ja na kilka takich. To nie było szans, ale jakieś tam.
Dobra. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że to dobrze jest. Zobaczmy ile dostaliśmy, zobaczymy, zobaczymy. I szkoda, trzynaście by dostaliśmy, powiem, a mi się skończyło. Dobra, więc muszę to, to było na tyle w tym odcinku, więc pa!